Nowości marzec 2016 LEGO Ninjago. 70599 Smok Cole'a. 70600 Pościg na motocyklu. 70601 Podniebny rekin. 70602 Smok Jaya. 70603 Piracki sterowiec. 70604 Wyspa Tygrysiej Wdowy. 70605 Twierdza Nieszczęścia. LEGO Ninjago 70599 Smok Cole'a. Przeznaczony dla osób w wieku 6-14 lat. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki, Cole'a i Buko. Smok Cole'a o wymiarach: wysokość 7 cm, długość 18 cm, szerokość 18 cm, który ma ruchomą szyję i łapy, ma także złote elementy oraz charakterystyczne detale w barwach czerni i brązu. Bronie to ostrze Jina z elementem uwięzionego Zeina oraz piracki miecz Buko. Z tym zestawem możesz rozgrywać swoje ulubione sceny z Ninjago Mistrzowie Spinjitzu. Zestaw składa się z 98 elementów. Jak sobie poradzisz z tym zadaniem? Masz może jakiś plan? Ten niezawodny ninja ziemi jest przede wszystkim silny i mądry. A skoro potrafi także być świetnym przywódcą, z pewnością dobrze posłuży się smokiem, by zaatakować Buko i uratować uwięzionego Zeina. Pomóż mu ustawić smoka w odpowiedniej pozycji. Szyję i skrzydła, łapy. To wszystko potrzebne, by ruszyć do ataku. Przed startem krzyknij jeszcze: przygotuj się na uziemienie! Nikt nie oprze się potędze smoka ziemi. Pokonaj Buko i uratuj uwięzionego w ostrzu Jina, Zeina.
LEGO Ninjago 70600 Pościg na motocyklu.
Oh, this you crazy mother.
Przeznaczony dla osób w wieku 7-14 lat. W zestawie znajdziemy trzy minifigurki z różnego rodzaju bronią. Kai, Nia, Squiffy. Motocykl Kai o wymiarach wysokość 5 cm, długość 14 cm, szerokość 6 cm. A do tego ma koła z gumowymi oponami, składane ostrze ninja w złotym kolorze, a także dwa ukryte działka dopalacze. Maszyna Nii ma wymiary wysokość 5 cm, długość 15 cm, szerokość 7 cm, a do tego jest uzbrojona w ruchome działko żywiołu wody, które może zestrzelić podniebnego pirata. Ma także gumowe opony, regulowane tylne klapy oraz detale w formie złotych ostrz ninja. Piracki pojazd ma wymiary wysokość 3 cm, długość 8 cm, szerokość 13 cm, który ma miejsce na minifigurkę, ma również ruchome skrzydła oraz funkcję zrzucania bomb. Bronie w zestawie to przeźroczyste ostrze Jina z elementem uwięzionego Cole'a oraz piracki miecz Buko. Zestaw składa się z 231 elementów. To będzie trudny przeciwnik i bardzo niebezpieczne starcie. Z motocyklem Kai wyceluj z ukrytego działko dopalacza wprost w podniebny pojazd piracki. Musisz uważać na zrzucane bomby. Kai może liczyć jak zawsze na Nię, która będzie go osłaniać działkami żywiołu wody w swoim niesamowitym motocyklu. Zróbcie wszystko, by pokonać Squiffiego i uwolnić Cole'a z ostrza Jina. Odtwarzaj swoje ulubione sceny z Ninjago Mistrzowie Spinjitzu.
You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother.
Lego Ninjago 70601 Podniebny rekin. Przeznaczony dla osób w wieku 7-14 lat. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki. To Lloyd oraz Flint Lockly. Podniebny rekin o wymiarach wysokość 6 cm, długość 27 cm, szerokość 16 cm, który ma otwieraną kabinę, szczegółowo zbudowany pulpit, funkcję bombardowania, dwa składane ostrza, ukryty piracki miecz oraz 6 odłączanych działek. Ma także wiele detali, m.in. łańcuchy, kotwice, dwie skrzynie ze skarbami, dwie baryłki, elementy zgniłych ryb i kości. Dron, który jest też plecakiem odrzutowym, ma wymiary wysokość 9 cm, szerokość 5 cm. Ma przeźroczyste elementy płomieni. Bronie to przejrzyste, czerwone ostrze Jina, a w nim uwięziony Kai oraz złoty kij Lloyda. Zestaw składa się z 221 elementów. Co to za odrzutowiec? Kto nim podróżuje? Na te pytania odpowie dzielny ninja Lloyd. Musi użyć drona, by z bliska przyjrzeć się ogromnemu odrzutowcowi. Ta podniebna maszyna, zwana rekinem, którą steruje Flint Lockly, a na pokładzie ma ostrze Jina, w którym jest uwięziony Kai. Trzeba ostrożnie zmienić drona w odrzutowy plecak i niepostrzeżenie zestrzelić odrzutowiec. Trzeba być przy tym bardzo ostrożnym i uważać, bo maszyna jest świetnie uzbrojona, a salwy dynamitu i zgniłych ryb nie ułatwią zadania. Jak zakończy się ta historia, to zależy tylko od ciebie. Z tym zestawem możesz odtwarzać słynne sceny z twoich ulubionych gier Mistrzowie Spinjitzu. Lego Ninjago 70602 Smok Jaya. Przeznaczony dla osób w wieku 7-14 lat. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki, Jaya oraz Syrena. Mamy także złośliwą małpę.
Smok żywiołów Jaya ma 11 cm wysokości, 31 cm długości, 3 cm szerokości, a do tego ma kulkowe przeguby, które zapewniają mu dużą ruchliwość. Ma również ustawną głowę, szyję, skrzydła, łapy, stopy i ogon. Ma też ruchomą paszczę z ogromnymi zębami. Jest uzbrojony w dwa działka sprężynowe, siodło, łańcuchowe wodze dla Jaya. Jest ozdobiony detalami ninja. Ma półprzeźroczyste elementy ninja. Piracki pojazd ma wymiary wysokość 11 cm, długość 8 cm, szerokość 9 cm, który ma sześciolufowe, szybkostrzelne działko, regulowane skrzydła oraz ruchomą flagę. Bronie to półprzeźroczyste niebieskie ostrze Jina z elementem uwięzionej Nyi, dwa złote katany Jaya, miotacz harpunów Cyrena, piracki miecz i sztylet oraz piracki miecz złośliwej małpy. Mniejsze akcesoria w zestawie to dmuchawka ze strzałką, klucz naprawczy. Zestaw składa się z 350 elementów. Oto smok Jaya, tak ogromny i tak niebezpieczny, by łatwiej mu było na nim walczyć. Jest on świetnie zbudowany. Smoczysko ma ruchomą głowę, skrzydła, łapy i ogon. Potrafi także kłapać ogromną paszczą. Usiądź więc wygodnie na jego grzbiecie, chwyć lejce i ruszaj do ataku na syrena. Choć on też jest dobrze uzbrojony w szybkostrzelne sześciolufowe działko. W swoim pirackim pojeździe czuje się wręcz bezkarny. Choć niedługo Jay zrobi wszystko, by zestrzelić, a potem uwolnić Nyję uwięzioną w ostrzu Jina. Czy mu się to powiedzie? Jak zakończy się ta niebezpieczna misja? To zależy tylko od ciebie. Lego Ninjago 70603 Piracki sterowiec. Przeznaczony dla osób w wieku 7-14 lat. W zestawie znajdziemy trzy minifigurki: Zane'a, Dublona oraz Kleiniego. Zeppelin szturmowy o wymiarach wysokość 15 cm, długość 29 cm, szerokość 16 cm, który jest wyposażony w sprężynowe pirackie działko, dwa miotacze, rozkładane skrzydła w kształcie kotwicy Klapy do zrzucenia beczek dynamitu. Ma także ruchomą piracką flagę oraz półprzeźroczyste elementy płomienia. Pojazd Zane'a ma wymiary długość 5 cm, szerokość 11 cm, który ma uchwyty, a także dwa regulowane ostrza do szybowania oraz dwie strzelające wyrzutnie żywiołu lodu. Bronie to półprzeźroczyste, ciemnoniebieskie ostrze Jina z elementem uwięzionego Jaya, dwa złote katany, dwa złote shurikeny Zane'a, dwa pirackie miecze Dublona oraz miotłę Clancy'ego. Zestaw składa się z 294 elementów. Oto ogromny piracki sterowiec, na pokładzie którego Dublon i Clancy będą atakować dynamitem wyrzucanym z zapadni. Pojazd Zane'a będzie miał spore kłopoty, ale ten dzielny ninja nie podda się tak łatwo. Musi wystrzelić salwę z działek żywiołów lodu. Ma trudną misję. Musi zdobyć ostrze Jina, by uwolnić swego przyjaciela Jaya. Jak zakończy się ta historia, to zależy tylko od ciebie. LEGO Ninjago 70604 Wyspa Tygrysiej Wdowy. Przeznaczony dla osób w wieku 8-14 lat. W zestawie znajdziemy cztery minifigurki: Cole'a, Nię, Sensei Wu, Squiffiego oraz postać Dokshinka o wysokości 7 cm. Wyspa Tygrysia ma wymiary wysokość 25 cm, szerokość 33 cm, głębokość 17 cm, na której znajdziesz wieżę, z której można zrzucać kokosami, winorośl, po której możesz zjechać, pokój odpraw ninja z wiszącą latarnią, mapę Ninjago oraz elementy potrzebne do planowania misji. Jest tam również jaskinia, którą otworzysz za pomocą dźwigni z ukrytymi elementami kryształu i złota.
Są tam również ozdoby w stylu ninja oraz elementy ognia. Na wyspie znajduje się również most i drabina z funkcją przewracania palmy, balon Sensei W o wymiarach wysokość 8 cm, długość 5 cm, szerokość 3 cm, z którego można zrzucać kokosy, piracki pojazd o wymiarach wysokość 3 cm, długość 5 cm, szerokość 9 cm, który można przypiąć do pleców Squiffiego oraz ma regulowane skrzydła, ostrze. W zestawie jest także pająk z ruchomymi nogami i żądłem. Bronie to półprzeźroczyste zielone ostrze ninja z elementem uwięzionego Lloyda, dwa złote katany Nii, srebrna katana Cole'a, kij bojowy Sensei W oraz dwa karabiny Squiffiego. Zestaw składa się z 450 elementów. Ta monstrualna postać do krzanka jest bardzo niebezpieczna, zwłaszcza kiedy wymachuje ogromną kotwicą. Przyłącz się do niej, by wspólnie obronić wieżę, zrzucając z niej kokosy. Możesz też pomóc Sensei W, by mieć większe szanse na obronę. Ale to nie wszystko. Jest także Squiffy, który czai się gdzieś w przestworzach, by zaatakować nieoczekiwanie. Jeżeli będzie trzeba, schowaj się w jaskini. Ostrzegam, tam też są groźne pułapki w postaci jadowitych pająków. Zrób wszystko, by uwolnić Lloyda ze specjalnego ostrza Gina. To przecież jest najważniejsze. Jak zakończy się ta historia, to zależy tylko od ciebie. Lego Ninjago 70605 Twierdza Nieszczęścia. Przeznaczony dla osób w wieku 9-14 lat. W zestawie znajdziemy 6 minifigurek: Jay, Lloyd, Kai, Buko, Nagdakhan. Mamy tu także krzemieniaka. W zestawie jest również złośliwa małpa. Latająca twierdza nieszczęścia ma wymiary wysokość 23 cm, długość 44 cm, szerokość 45 cm, która jest statkiem pirackim z ich główną kwaterą. Ma otwierany kokpit mieszczący minifigurkę, silnik ze śmigłami w kształcie mieczy, obracany za pomocą dźwigni do startu lub lotu, dwa ukryte wysuwane działa, dwa miotacze dysków, obrotowe działko lotnicze, pancerną skrzynię, flagę, a także odłączaną łódź ratunkową o wymiarach długość 11 cm, szerokość 4 cm, wysokość 2 cm.
Twierdza ma także lądowisko dla pirackiego odrzutowca, który ma otwierany kokpit mieszczący minifigurkę, zamontowane dwa miotacze, rozkładane skrzydła oraz obracające się śmigło. W zestawie jest także plecak odrzutowy Lloyda o wymiarach wysokość 7 cm, długość 12 cm, szerokość 19 cm, który ma mocowanie dla minifigurki, wirnik Ninjago do opuszczania oraz wściągania liny, a także złote ostrze ninja. Bronie w zestawie to złote ostrze Jina z elementem uwięzionego W, dwa złote katany dla Jaya i Lloyda, dwa srebrne katany Kai, karabin, młotek złośliwej małpy, piracki miecz Buko oraz pistolet krzemieniaka. W zestawie znalazł się również separator klocków. Zestaw składa się z 754 elementów. Widmo zagłady i nieszczęścia zawisło nad całym światem Ninjago. Nie ma czasu do stracenia. Pomóż Lloydowi ubrać jego odrzutowy plecak. Będzie mógł wznieść się w powietrze bardzo wysoko i na linie opuścić Jaya do centrum tej strasznej bitwy. Musisz być jednak bardzo ostrożny, bo twierdza nieszczęścia jest bardzo niebezpieczna. Ma ona ukryte działka, do tego miotacze dysków. Można z niej wystartować. Zamontowany odrzutowiec będzie tutaj srogą przeszkodą. A przecież najważniejsze to pokonać Nadakhana i uwolnić Sensei Wu, uwięzionego w złotym ostrzu ninja. Jak skończy się ta historia? Czy nasi dzielni ninja dadzą sobie radę? Na te i na inne pytania musisz odpowiedzieć sobie sam.